Zapraszamy na streama.
Planszowe Bestie.
Halo, halo. Najpierw nas słychać, teraz będzie nas widać. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Planszowe Bestie, czyli Paulina, Teos i Łuczu. Dzisiaj jesteśmy z Gromem, naszym kochanym widzem, który to udostępnił nam grę, którą dzisiaj będziemy Wam pokazywali, czyli The Seventh Continent. Tutaj przeważnie robimy wjazd na pudełko i ten wjazd za chwilę się pojawi. Tak jest, takie duże pudełko pięknie przejechało Seventh Continent. Tutaj mam akurat pudełko z podstawki, obok jeszcze jest pudełko z dodatkami, ale dzisiaj będziemy sobie mówili o zasadach tylko i wyłącznie podstawki. Jeśli chodzi o grę The Seventh Continent, gra, która została wydana przez kampanię wspieraczkową w 2017 roku i tutaj w tej grze będziemy wcielali się w podróżników, którzy eksplorują nowo odkryty ten właśnie tytułowy siódmy kontynent. Gra może być rozgrywana od 1 do 4 graczy i jest rozgrywana po prostu w formie przygody. No i teraz jaka jest zawartość gry? Gra składa się z bardzo dużej ilości kart. Są to karty takie kwadratowe, wszystkie w tych samych rozmiarach, tylko po prostu to, co mamy nadrukowane z przodu tej karty oraz z tyłu tej karty, będzie nam definiowało, do czego ta karta będzie nam służyła. Te karty będą zarówno naszymi znacznikami poziomu życia, i to będą tak zwane nasze siły życiowe, które będziemy poświęcali, żeby wykonywać pewne akcje. Z tych kart będziemy budowali planszę, po której będziemy się poruszali takimi tycimi, tycimi figurkami naszych postaci. Każdy z graczy w formie karty właśnie taką jedną z postaci sobie wybierze i to będzie jego postać startowa. Każda z nich jakieś ma swoje tło takie fabularne oraz będzie miała swoje unikatowe zdolności, które będziemy mogli wykorzystywać podczas gry. Będziemy grali w trzy osoby, więc trzy takie postacie sobie przed rozgrywką wybierzemy. To, co jest też bardzo istotne, to w grze The Seventh Continent w podstawowej wersji otrzymujemy 4 klątwy. I teraz przed rozgrywką decydujemy się, czy wybieramy jedną z tych klątw, czy dodajemy ich więcej. Możemy de facto grać ze wszystkimi klątwami wytasowanymi w naszą talię. I teraz, wybierając klątwę, do tej klątwy od razu otrzymujemy korespondującą z nią kartę wskazówki. Kartę bądź karty, bo tutaj w zależności od tego, jaka to jest klątwa, to różna może być ilość. Same karty klątw, mamy jedną kartę taką z grafiką tej klątwy oraz z jej opisem i ona ma właśnie ten rewers tej naszej siły życiowej i cztery takie puste karty klątw, które zawsze będą wchodziły bez względu na to, ile tych klątw będziemy rozgrywali. Te fioletowe karty zawsze wchodzą w czterech sztukach, no i po prostu kolejne klątwy to będą kolejne te karty z obrazkami. I te karty będą trafiały tutaj właśnie do tego naszego stosiku.
Karta wskazówki to jest już pierwszy rodzaj karty, który otrzymujemy. Ta karta jest dwustronna. Z jednej strony ma tekst fabularny, który, jak na grę przygodową przystało, będzie nam dawał pewne właśnie wskazówki co do tego, co powinniśmy zrobić, co mamy zrobić, bo gra tego bardzo jasno nie określa. Tutaj w instrukcji, i to też przed grą sobie zrobimy oficjalnie, mamy taki kawałek tekstu fabularnego, takiego wstępniaczka, to sobie odczytamy. I później właśnie tutaj mamy ten wstępniak fabularny, jeśli chodzi o konkretną klątwę. Dodatkowo w dolnej części mamy powiedziane, jaka karta musi być umieszczona na naszej planszy, od której karty będziemy zaczynali i to jest właśnie karta, która jest związana z tą klątwą. Z drugiej strony akurat w naszym przypadku mamy tutaj jakąś mapkę pokazaną, tutaj mamy jakieś szczegóły, do gry dołączony jest takie specjalne szkiełko powiększające, dzięki któremu możemy niektóre detale na tej karcie sobie tutaj sprawdzić, jeśli czegoś nie do końca widzimy, a te detale na kartach będą też niezwykle istotne. No i tutaj mamy w lewym górnym rogu również oznaczenie rodzaju tej karty. To jest pierwszy z rodzajów kart. To jest karta takiego dziennika, sakwy i dziennika. Mamy taką sakwę na początku gry i ta karta po prostu dostaje się do naszej sakwy. Ona nie jest w posiadaniu żadnego z graczy, ale w dowolnym momencie gry każdy z graczy może sobie tą sakwę przeglądać i zobaczyć, co tam mamy w środku. Tutaj mamy też jedną kartę, którą mamy startowo dodaną już przed rozpoczęciem gry. No i sama sakwa też jest bardzo istotna podczas setupu, ponieważ ona nam pokazuje rozkład limitów kart, które możemy mieć oraz limitów przedmiotów, które możemy mieć przed sobą jako podróżnicy. Więc tutaj w zależności od tego, w ile osób gramy, to jest taka stała przypominajka, ile tych rzeczy będziemy mogli posiadać. I tutaj ta sakwa też z boku będzie nam się pojawiała. Przechodząc może do samej planszy, którą będziemy budowali, ta mapa będzie nam się po prostu rozrastała, tak? Czyli mamy jakiś kafelek startowy i to, co jest istotne na tych kafelkach startowych, ja się posłużę może tą lupką właśnie, to są właśnie te strzałki z liczbą rzymską oraz z cyfrą arabską. I teraz ta liczba rzymska pokazuje nam, jaki kafelek eksploracji wkładamy właśnie w kierunku, który pokazuje ta strzałka. Bardzo ważne jest to, że wszystkie karty, które będziemy odkrywali terenu, musimy układać w tej samej orientacji, co karta pierwsza, którą położymy. Czyli jeśli zdecydowaliśmy się, że w tej orientacji będą te karty, gdzie napisy właśnie idą od lewej do prawej, to cała reszta mapy będzie właśnie w tej orientacji skupiona. No i tutaj dookoła tej pierwszej karty startowej mamy pokazane, że musimy dołożyć 4 karty eksploracji, właśnie to nam wskazuje ta strzałeczka, a nad strzałeczką mamy numer karty, która pojawi się w momencie, kiedy rozpatrzymy to, co znajduje się tutaj właśnie w tych eksploracjach. Do gry dołączone są takie specjalne treje, na których mamy przegródki i te przegródki nam tutaj właśnie pokazują karty, które mamy, więc jak widzicie, karty o numerze 3, tych kart jest wiele, tych eksploracyjnych, każda z nich będzie miała jakąś inną zagadkę w sobie, tak? W momencie, kiedy będziemy eksplorowali wyspę, będziemy ją odwracali, no i będziemy sprawdzali, co tam po drugiej stronie się dzieje, będziemy musieli to rozpatrzeć i dopiero jak to rozpatrzymy, to tutaj pojawi się kolejny kafel, a ten kolejny kafel to będzie kafel z numerem, który znowu jest wskazany, czyli jeśli mamy numer 163, to szukamy sobie wśród tych kart właśnie karty o tym numerze, wyciągamy ją i ona trafi nam na planszę, tak? Dlatego to tutaj będzie pod ręką cały czas na nas czekało. No i teraz, poza tym, że będziemy wybierali te postacie, o których już sobie wspominaliśmy, to do każdej postaci będziemy mieli jej unikalny zestaw zdolności. I to są znowu karty z takim oznaczeniem niebieskiej ręki. Na sakwie mamy pokazane, że w grze trzyosobowej możemy mieć maksymalnie 3 takie karty zdolności na ręce, tak? I one, jeśli będziemy mieli więcej na koniec naszego ruchu, to będziemy musieli je po prostu odrzucić. I teraz te karty mogą mieć różne efekty. To mogą być jakieś pomysły na przedmiot, który możemy stworzyć. To mogą być jakieś umiejętności, które będziemy w stanie po prostu zagrać, więc nie będziemy sobie omawiali każdej z nich. Ważne jest to, że każda postać posiada 5 takich kart, które również wtasowujemy właśnie do tego deku tych naszych sił życiowych, dzięki czemu im więcej osób gra, tym teoretycznie więcej kart się tam pojawi. Dobrze. To powiedzmy sobie może teraz o tym, co my właściwie będziemy tutaj w grze robili. Będziemy mieli swoje postacie, będziemy zaczynali, tak jak nam scenariusz czy klątwa powie, właśnie na tym kafelku, no i będziemy mogli wykonywać pewne akcje, które te kafelki będą pokazywały. Będą to akcje, które będą albo nadrukowane właśnie na kafelku, jak tutaj akcja ruchu, albo będą to akcje, które są na sąsiednich kafelkach w przypadku właśnie eksploracji. I teraz w jaki sposób to będzie rozpatrywane. Jak już stworzymy sobie ten deck naszych sił życiowych, czyli dołożymy tutaj klątwę, mamy tutaj w tym deku takie podstawowe skille oraz pomysły już ułożone. Włożymy sobie tutaj również karty naszych postaci. Oczywiście ten deck cały będziemy musieli sobie przetasować i ten deck trafi na taką specjalną podstawkę, którą Teos właśnie tutaj mi podkłada. Pokażemy ją tutaj właśnie taki tray. Na ten tray te karty będą się, na tym trayu te karty będą się pojawiały. No i na ten moment tak naprawdę my nie wiemy, co tam jest w tych kartach, tak? Tam są różne klątwy, skille, tego typu rzeczy. I za każdym razem, kiedy będziemy wykonywali jakąś akcję, o której powie nam pole, to będziemy musieli sprawdzić dwie wartości. I tutaj znowu może posłużę się właśnie lupką. Zobaczcie, mamy akcję, czyli to na białym polu, mamy niebieską gwiazdkę i mamy złotą gwiazdkę. Niebieska gwiazdka oznacza, ile kart co najmniej musimy wyciągnąć z tego deku. I będziemy sprawdzali ich sukcesy na tych kartach. W tym przypadku muszę wyciągnąć co najmniej dwie karty, no i przy zerze sukcesów zdaję ten test, czyli mogę wykonać tę akcję. Czyli de facto tutaj nie potrzebuję żadnych sukcesów, muszę tylko wyciągnąć dwie karty. W trakcie gry będziemy mieli przeróżne możliwości, czy to z przedmiotów, czy to z jakichś akcji bonusowych, na obniżanie tego kosztu, tak? Czyli będzie możliwość na przykład nieciągnięcia kart za ten ruch, tak? Bo będę miał jakąś zniżkę, która pozwoli mi na przykład przejechać skuterkiem powiedzmy po mapie i gdzieś tam ten ruch wtedy nie będzie mi potrzebny. No ale zakładając, że tutaj będę wykonywał tę akcję, ten test, wyciągam najpierw tyle kart, ile tam jest określone, bądź więcej. Jeśli bardzo mi zależy na sukcesie, to mogę de facto nieograniczoną ilość tych kart wyjąć. Jeśli jest ten sukces dla mnie bardzo potrzebny, to mogę nawet dwukrotnie, trzykrotnie więcej kart wyciągnąć. I jak już wszystkie te karty wyciągnę, czyli określę, ile tych kart chcę wyciągnąć, to dopiero wtedy mogę te karty odwrócić. I teraz te karty, one po prawej stronie będą miały jakieś efekty, które będą miały znaczenie dopiero jak trafią na naszą rękę, a po lewej stronie będą miały pokazane właśnie te symbole sukcesów. I symbole sukcesów mamy trzy rodzaje. Mamy pełną gwiazdkę i to jest po prostu sukces sam z siebie. Mamy połówki gwiazdek, które będą sukcesem dopiero jeśli dwie strony odpowiednio złączymy ze sobą i wtedy dopiero to jest sukces. I mamy takie symbole siódemki. Te symbole siódemki nie są traktowane jako sukces, chyba że jakaś karta nam mówi o tym, że wszystkie siódemki, które mamy nadrukowane, zamieniają się w sukcesy. Dopiero wtedy one stają się sukcesem. No i później rozpatrujemy sobie, czy zdaliśmy to zadanie, czy nie. Sprawdzamy sobie wynik takiego testu. I teraz wyniki testów. Może pokażemy sobie taką kartę przykładowo. Wyniki testów mogą być będą dwa różne, tak? Będzie biały tekst na białym polu, który będzie nam mówił, co się dzieje, jeśli odniesiemy sukces, tak? Jeśli uda nam się zdać ten test, który tu jest powiedziany. I będziemy mieli tekst na czarnym polu, który będzie efektem, który się odpali w momencie, kiedy nie uda nam się zdać tego testu. Więc tutaj, w zależności od tego, czy się uda, czy się nie uda, czy mieliśmy tych sukcesów odpowiednią ilość, to będziemy sobie to wszystko rozpatrywali. Ale tutaj też nie będziemy tego dokładnie omawiali, ze względu na to, że tych efektów może być wiele i każda karta mówi o czymś innym i po prostu trzeba będzie sobie je czytać. Po wykonaniu testu, jak już sobie wykonaliśmy ten test, bez względu na to, czy on się udał, czy nie udał, to gracz bądź gracze, ponieważ akcję możemy robić wspólnie, Będą spośród tych wszystkich kart wybierali jedną kartę, która trafi do jednego gracza. Nawet jeśli dwóch graczy będzie brało udział, to tylko jedna z tych kart do jednego z wybranych przez nas graczy może trafić i to musi być karta, która ma właśnie ten niebieski symbol skilla. I w tym momencie tą kartę po prostu przekazujemy temu graczowi, czy zostawiamy sobie. Pamiętajcie, bez względu na to, jak ile osób będzie testowało, jedna karta do jednej osoby będzie trafiała. Reszta kart będzie trafiała na tak zwany stos kart odrzuconych, na discard. One w tym momencie pojawią się tutaj, one są odwrócone i w każdym momencie każdy z nas może sobie przejrzeć ten discard, zobaczyć, co tam wpadło. I to się będzie tam po prostu zbierało. W momencie, kiedy będę wykonywał akcję, powiedzmy, że eksploracji, tak? Czyli tutaj jak widzicie nie wymagane są żadne karty, nie wymagane są żadne sukcesy, po prostu te karty eksploracji odwracam, mogą się zdarzyć różne outcomy tych kart eksploracji. I teraz to, co nam się tutaj pojawiło, to jest tak zwana karta bonusowa. Ona ma taką zieloną łapkę w lewym górnym rogu. To oznacza, że tą kartę po odwróceniu ta osoba, która ją odkryła, aktywny gracz, ją po prostu bierze do siebie, rozpatruje, może ją rozegrać od razu, może ją przechować sobie. I w momencie, kiedy zabieramy tą kartę, tutaj mamy przypomnienie, że tutaj, ponieważ to była karta eksploracji, tutaj ma się pojawić kafelek terenu o numerze 163. I weźmiemy sobie taki numerek, kafelek z numerem, albo dobra, weźmiemy jakiś dowolny losowy, po prostu 195, tylko żeby pamiętać. No i tutaj będzie się nam pojawiała, no. Daj mi jakiś ten, to na razie odłożę. Taki, żeby była tam, o właśnie. I pojawia nam się jakiś fragment terenu, tak? I wtedy ten fragment terenu znowu zgodnie z orientacją musimy dołożyć do planszy. I tutaj na tym kafelku terenu na przykład widzimy, że pojawia nam się nowa akcja jakiegoś przeszukiwania, szukania, tak? Więc tutaj poza akcją ruchu, którą mieliśmy również na poprzednim kafelku, będzie też inna akcja do wykonania. Po odkryciu karty nie przenosimy się na tą kartę, tylko zostajemy na swoim polu, będziemy musieli dopiero tam dotrzeć. I w ten sposób ta mapa nam będzie puchła. To co jeszcze możemy znaleźć pod tymi kartami eksploracji, to są na przykład przedmioty. I znowu Sakwa mówi nam o tym, że w grze trzyosobowej możemy mieć, każdy z nas może mieć dwa przedmioty. Przedmioty są oznaczone takim właśnie symbolem kostki i one mają też wartość wartość tej kostki od jedynki do szóstki. To jest wytrzymałość tego przedmiotu, czyli ten przedmiot będzie mógł być wykorzystany trzykrotnie. Za każdym razem jak wykorzystamy ten przedmiot, będziemy musieli zmienić liczbę. W momencie, kiedy jesteśmy zmuszeni zmienić liczbę z jedynki na 0, to ta karta nam spada i po prostu wypada poza grę.
Przedmioty będą nam potrzebne w momencie wykonania konkretnych akcji, czyli jeśli akcję na białym polu będziemy mieli akcję walki, taką akcję z mieczem, to ta karta będzie mogła być wykorzystana właśnie do akcji z mieczem. Wtedy zmniejszamy jej wytrzymałość, no i po prostu z niej korzystamy. Karty przedmiotów mają też swoje takie słowa kluczowe. Tu mamy na przykład aggressiveness i music. I teraz, dlaczego to jest istotne? Ponieważ znowu wracamy sobie do sakwy. Sakwa nam pokazuje, że możemy mieć owszem dwa przedmioty, bo to pokazują te dwie kostki, ale każdy z naszych przedmiotów może stanowić stack trzech kart. I w momencie, kiedy będę miał jakiś przedmiot, na przykład sobie stworzę jakiś przedmiot, tutaj mam powiedzmy taki przedmiot, który najpierw muszę przetworzyć, o czym zaraz sobie opowiemy, ale jak on już trafi do mojego inventory, to mogę podłożyć przedmiot pod przedmiot. Wtedy zakrywam jego górną część i teraz, jeśli te słowa kluczowe tutaj się zgadzają, a w moim przypadku się zgadzają, jest aggressiveness i aggressiveness, to w tym momencie, jeśli ta muszla miała wytrzymałość 3, a ten przedmiot ma wytrzymałość 2, to po prostu dodaję wynik jednego do drugiego i w tym momencie mam skombowany przedmiot, który ma łączną wytrzymałość piątkę. Gdyby te słowa kluczowe tu się nie zgrywały, to po prostu nie zwiększam tego durability, tej wytrzymałości, tylko tam zostaje trójka. Poszła kostka na stracenie. Ok. I mój dziennik mi mówi, że mogę mieć maksymalnie 3 karty tutaj dołożone. Bardzo ważne jest to, że w momencie, kiedy zużyję taki przedmiot, który składa się z kilku kart, no to wtedy cały przedmiot mi po prostu spada, tak? Czyli nie mogę sobie odrzucić tylko części tego przedmiotu. Co jeszcze możemy znaleźć w kafelkach eksploracji? Możemy znaleźć kafelki, które będą jakimiś wydarzeniami, jakimiś przeszkodami i w tym momencie dopiero po wykonaniu jakiejś konkretnej akcji z tego kafelka, tak, z tej eksploracji, będziemy mogli odkryć coś dalej, dołożyć inny kafelek. I tutaj w tym przypadku ta akcja byłaby dobrowolna, ale jest jeszcze jeden rodzaj kart. To są takie karty, na których ta akcja jest taką czerwoną obwolutą otoczona. To jest akcja, która jest obowiązkowa dla wszystkich, którzy doprowadzili do odkrycia tego kafelka, czyli wszyscy gracze będą musieli brać udział w tym teście. No i tutaj również mamy plusy, minusy, coś się może wydarzyć dobrego, coś się może wydarzyć złego. I te takie czasowe wydarzenia są oznaczone klepsydrą. No i mamy też stałe wydarzenia, które tej klepsydry po prostu mieć nie będą miały. Poza pozytywnymi rzeczami, które możemy znaleźć, czyli przedmiotami, czyli jakimiś rzeczami, jest bardzo dużo też negatywnych rzeczy, które możemy odszukać i między innymi są to pewne stany, w które możemy wpaść, tak? Stany oznaczone są taką czerwoną łapką. Zauważcie, że na każdej karcie postaci my już taki symbol stanu po prostu mamy z automatu, tak? Czyli ta karta jest w naszej ręce, mamy już taki jeden symbol stanu. W momencie, kiedy będziemy zmuszeni zabrać kartę, która będzie miała właśnie takie oznaczenie, no to teraz w zależności od tego, co dalsze ikony pokazują, ta karta na pewno trafia do naszej ręki i nie ma limitu tych kart na ręce, możemy ich mieć bardzo dużo.
Ale możemy mieć jedną kartę danego konkretnego stanu. Czyli jeśli ja miałbym mieć, tu jest akurat freezing, jeśli miałbym dostać drugi freezing, to wywalam ten stary freezing i zostawiam sobie tylko ten nowy freezing. I teraz każda karta stanu ma napisane, co możemy zrobić, żeby się tej karty pozbyć, żeby ją usunąć. Ma właśnie ten symbol stanu. No i jeśli ma tylko symbol stanu, to po prostu dokładamy ją do swojej ręki, nic więcej się nie dzieje. Ale w momencie, kiedy pojawi się karta stanu, która ma taki symbol niebieski przekreślony, to to oznacza, że przy dobraniu tej karty stanu muszę odrzucić tyle kart z tego wspólnego naszego deku, bo to jest dek dla nas wszystkich wspólny, ile mam tych łapek u siebie na ręce. Tej karty już nie liczę, czyli w tym momencie dwie karty musiałbym odrzucić przy dobraniu tej karty i oczywiście ta karta też wpada do mnie i ona już zwiększa mi ten limit do 3, czyli kolejny stan sprawi, że będę musiał 3 karty z tej naszej wspólnej siły życiowej odrzucić. Tak wyglądają te negatywne efekty, których jest tutaj sporo i które będą nam utrudniały eksplorację tej wyspy. No i ostatnia kwestia to jest kwestia, bo tak naprawdę to, jakie są akcje, co będziemy robili, to zobaczcie sami na gameplayu, w to nie będziemy wchodzili głęboko, ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą musimy powiedzieć, czyli w jaki sposób my w tej grze będziemy wiedzieli, czy wygraliśmy, czy przegraliśmy, tak? Tutaj generalnie zasady mówią o tym, że wygrana będzie jasno i klarownie powiedziana na karcie, że tak, wygraliście, przeszliście, zdjęliście klątwę i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj to będzie ten cel nasz i ta karta gdzieś tutaj się znajduje, do niej będziemy musieli się dokopać. Ale w trakcie gry, jak już mówiłem, mamy wspólny deck tych sił życiowych. Te siły życiowe będą nam słabnąć. Wykonując kolejne akcje, po prostu będziemy przenosili te karty na nasz stos kart odrzuconych. Jakbym Cię mógł teraz prosić, jakbyś tutaj podłożył tak właśnie też kącikiem. Ok. I w momencie, kiedy z naszego stosu życiowego wszystkie karty trafią tutaj na ten discard i będziemy zmuszeni kolejne karty tutaj dołożyć i ten stos akcji nam się już skończy, to wtedy... Aha, może jeszcze inaczej. Może najpierw jedna rzecz, która jest bardzo istotna, czyli w momencie, kiedy dobieram te karty akcji i dobiorę kartę akcji klątwa i dobieram ją z tego deku, nic się nie dzieje. To znaczy, ona nie ma żadnych sukcesów, nie ma siódemek, nie ma gwiazdek, to jest po prostu pusta karta, tak? Ale jeśli ją dobieram z tego deku, to po prostu ją kładę na discard, nic się więcej nie dzieje. No i właśnie, jak wszystkie karty nam się skończą z tego stosu akcji, one będą tutaj na discardzie, to wtedy zabieramy ten deck, tasujemy i tak, bo on jest zawsze odkryty. Bierzemy go, tasujemy i kładziemy go na tym stosie discardu zakryty. I teraz w dowolnym momencie gry, jeśli dobierzemy, oczywiście teraz nie dobierzemy kartę klątwy, ale z tego deku, no to automatycznie, momentalnie giniemy, tak? Czyli te klątwy dopiero będą miały znaczenie tutaj, jeśli będziemy je wyciągali z tego discard pile'a. I w tym momencie po prostu nasza rozgrywka i przygoda się kończy, wszyscy giniemy, nikt nie wygrywa, klątwa nas pokonała.
Ostatnia rzecz, o której chcę wspomnieć, to kwestia długości gry The Seventh Continent. Tutaj Teos przed streamem przypomniał mi o jednej ciekawej rzeczy, która jest na BGG wpisana, czyli czas rozgrywki od 5 do 1000 godzin.
Minut.
Przepraszam, minut, przepraszam. Więc generalnie no, może się bardzo szybko skończyć, ale raczej będzie trwała dłużej niż krócej. I teraz sama instrukcja mówi o tym, że zalecane są takie partie po 2-3 godzinki, takie sesje, no ale co potem, tak? Mamy tą planszę rozłożoną, mamy te nasze postacie rozwinięte, no i tutaj przychodzi taka mechanika gry, mechanika zapisu, czyli to, co znamy z gier takich analogowych, czyli możemy w każdym momencie tę grę zapisać. Mamy do tego specjalne karty, które pomagają nam ułożyć wszystkie nasze przedmioty, pomagają nam pokazać, jaki mamy deck akcji jeszcze nam pozostał, jaki mamy już discard pile. To wszystko nam oddziela, układamy sobie to w odpowiednich przegródkach. No i tutaj ważna sprawa jest taka, że zachowujemy tylko płytkę, na której się znajdujemy i ta płytka, ten kafel do nas wróci. Wszystko to, co mieliśmy rozwinięte wcześniej, będzie nam trafiało z powrotem według swojej numeracji do odpowiednich przegródek. I na początku, jak będziemy ładować tą grę, wczytywać tę grę, ustawiamy tylko ten kafel, na którym byliśmy i znowu rozkładamy karty eksploracji. I to jest też o tyle istotne, że taka mechanika dzieje się nie tylko podczas zapisu gry, bo ją przerywamy, ale możemy też zdecydować, że wykonujemy tak zwany rest, czyli karty, które podczas gry nam będą spadały, one będą trafiały do takiej przegrody, która się nazywa The Past, tak? Czyli to są jakieś karty z przeszłości. Jest jeszcze druga przegroda Banished Cards, no to one tam trafiają jakby forever and ever do końca kampanii, znaczy tego scenariusza.
Scenariusza.
A karty w The Past, jak trafiają karty do The Past, to w momencie, kiedy mam dobrać kartę, ale nie ma tego numeru i ten numer znajduje się w tym The Past, to wtedy wszystkie karty z The Past wracam, wtasowuję, no i dobieram kartę o odpowiedniej numeracji. I tutaj właśnie wykonując ten odpoczynek, ten rest, może to być konieczne i to gra też nam będzie sugerowała, kiedy to możemy zrobić, ponieważ karty kluczowe dla rozgrywki mogły wcześniej tutaj trafić i one po prostu będą niezbędne do tego, żeby kontynuować naszą rozgrywkę. I w ten sposób właśnie będziemy sobie tym zarządzali. W taki sposób to będzie działało. Grom, czy ja czegoś nie powiedziałem, czy coś jest jeszcze istotne bardzo? Albo Teos, czy coś Wam jeszcze?
Ja mam pytanie, bo to nie padło na czacie, ale wydaje mi się, że nie powiedziałeś o takiej rzeczy, mianowicie w jakiej kolejności my w ogóle rozgrywamy swoje tury, tak? Bo zwykle w grach jest tak, że Mamy jakąś tam pełną rundę i gramy wtedy jakieś tam tury w określonej kolejności, czy tam sobie to wybieramy, czy jakaś inicjatywa i tak dalej. Więc jak jest w Seventh Continent?
Tak, tutaj jest totalnie nietypowo, to znaczy my wspólnie jako gracze decydujemy, kto będzie tę akcję wykonywał i może się nawet zdarzyć tak, że jedna osoba tą akcję będzie wykonywała cały czas, czyli ona akcję po akcji będzie kontynuowała, reszta będzie się tylko przyglądała. W zasadach jest jeszcze tylko dopisek, że w momencie, gdybyśmy nie mogli się zdecydować, kto ma wykonywać akcję teraz, to osoba kolejna po ostatnim aktywnym graczu tą akcję wykonuje. Ale tutaj jeśli o to chodzi, ważne jest tylko to, żeby ta akcja została dograna do końca. No i tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, będziemy mogli akcję wykonywać również wspólnie, tak? Czyli jeśli wykonujemy jakąś akcję wspólnie, na przykład tutaj mamy przeszukanie, to jeśli są dwie osoby na tym kafelku, to obie te osoby mogą wspólnie tę akcję wykonywać. I wtedy na przykład jeśli mamy jakieś boosty do tej konkretnej akcji, jakaś postać ma jakiś przedmiot, to może z niego skorzystać. To nie będzie nam zwiększało ani trudności tego zadania, a tylko będziemy w stanie sobie to ułatwić, robiąc to właśnie zespołowo. Z drugiej strony, jeśli będą jakieś konsekwencje tej akcji, to wszyscy gracze, którzy biorą udział w tej akcji, którzy ją rozpatrują, wszyscy gracze dostają po tyłku, tak? To jest istotne. I jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem, taki ostatni smaczek. Mówiłem Wam o tym, że ta lupa może mieć znaczenie. I ona, to jest taki bardzo fajny smaczek w Seventh Continent, ponieważ jak wykładamy kafle terenu, to te kafle są takie dosyć szczegółowe. Może tym razem po prostu podniosę tą kartę wyżej. One mają na sobie wiele informacji pokazanych. I teraz są takie kafle terenu, które w różnym miejscu mogą mieć wpisany numer. Ten numer będzie zawsze trzycyfrowy. I teraz, jeśli któryś z graczy zauważy numer na karcie terenu, to w tym momencie po prostu, no przed wykonaniem jakiejś akcji, tak nie w trakcie, ale przed wykonaniem jakiejś akcji mówimy tak, tutaj jest numer tam powiedzmy 178 i jeśli taki numer znaleźliśmy, to szukamy karty o numerze 178 spośród wszystkich kart i ta karta 178, jeśli dobrze zauważyliśmy numer, a nie są to nasze omamy z braku głodu i ziemniaka, tak, to w tym momencie na odwrocie tej karty, na której znaleźliśmy ten numer, w prawym dolnym rogu będzie taka okejka, takie potwierdzenie, że tak, na tej karcie znajduje się tam karta 178. Albo na tej karcie 178 będzie okejka, że ona właśnie mogła nas przyprowadzić tutaj z karty 123, tak?
Tak.
Więc warto sobie te karty po prostu przeglądać. Myśmy mieli taką rozgrywkę właśnie podczas nocnego grania w arenie w Gliwicach. Chyba ze dwie albo trzy karty udało nam się tak znaleźć właśnie po numerach, więc warto na to zwracać uwagę. Tutaj jeszcze poza miniaturkami mamy ogniska. Ogniska są to po prostu, każdy z graczy ma swoje ognisko. Są to takie źródła ciepła, które znowu karty w grze będą nam pozwalały rozpalić ognisko. Ono będzie potrzebne na przykład do kraftowania części przedmiotów, do robienia części rzeczy. I chyba tyle, słuchajcie.
Jeszcze można znaleźć grób.
Aha, na kartach, tak?
Są groby i tutaj jest na tym discard pile'zie są akcje, którą możemy wykonać, albo tą wybieramy, albo tą.
Mhm. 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 Mhm.
I jak znajdziemy grób, to możemy wykonać jedną z tych dwóch akcji właśnie.
Tak jest, tak. Czyli właśnie numery oraz groby możemy znaleźć.
I w ogóle są tam ciekawe smaczki jakieś tam, trupy, nie trupy, różne ciekawe rzeczy można znaleźć. Także te karty są też z jajem porobione niektóre.
Tak, no ale to już w trakcie naszej rozgrywki myślę, że będziemy sobie je śledzić i opowiadać o nich.
Tak, tak.
Także tyle. Jeśli nie ma pytań na czacie, to dziękujemy serdecznie. Dzisiaj mamy stream specjalny, wyjątkowy. Wspieramy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, więc tutaj za chwilkę w opisie filmu znajdą się linki, ale również na czacie pojawią się za chwilkę linki do naszej skarbonki, do naszej aukcji charytatywnej. Serdecznie Was zachęcamy do wzięcia w nich udziału. A dzisiaj poza Wośpem gramy również z naszymi cudownymi patronami i tutaj właśnie pokazuje się taka ściana chwały, czyli wspieracz anonimowy, Rizor, Razem Mamy Wszystko, Misiu, Dorosły Osobnik, Zakazany Nick, Kawa, Garyś oraz Piechu. To dzięki nim możemy nagrywać te materiały, dzięki nim możemy się spotykać, dzięki nim możemy robić te rzeczy dla Was w takiej jakości i może to właśnie patroni zasponsorują takie właśnie szkiełko, dzięki którym omawianie gier będzie jeszcze prostsze.
Lizak miał pytanie, ekspedycje czy Carnegie? Nie wiem, czy oni właśnie rozkminiają, w co chcą grać, więc
Ekspedycje!
Ekspedycje, zdecydowanie ekspedycje.
Carnegie, żeby nie było tak jednogłośnie.
<laughs> Dobrze, słuchajcie, bardzo ładnie, subskrypcja Lizako, dziękujemy serdecznie, 14 miesięcy z rzędu i tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Wami na króciutką przerwę, po której będziemy grali w Seventh Continent, także by nie uciekajcie zbyt daleko, a na początku naszego streamu pomożecie nam wybrać postacie, którymi będziemy grali, także będziecie mieli duży wkład w to, jak ta rozgrywka się potoczy. Także zaraz wracamy, do zobaczyska, hej.
Zapraszamy na przerwę.
Planszowe bestie.